Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu.
Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Niech cały świat to posłyszy, że łaska życia się zbliża. Wśród mroków ciężkiej niewoli zabłysło światło zbawienia, bo Izajasza proroctwo wypełnia się już w dziewicy. Za zwiastowaniem anielskim poczęła z Ducha Świętego. Dotrzymał Bóg swego słowa, Maryja w sobie je nosi, gdyż ten, co włada wszechświatem, w jej czystym łonie spoczywa. Już nowy Adam odkupił dawnego winę Adama, podnosi swoją pokorą, co tamten pychą zrujnował. Niech Ojcu cześć będzie wieczna i chwała Jego Synowi, którego matka poczęła przez tchnienie Ducha Bożego. Amen. Wyjdzie różdżka z pnia Jessego i wyrośnie kwiat z jego korzeni i spocznie na nim Duch Pański. Chwalcie, słudzy Pańscy.
Chwalcie imię Pana.
Niech imię Pana będzie błogosławione, teraz i na wieki.
Od wschodu aż do zachodu słońca niech będzie pochwalone imię Pana.
Pan jest wywyższony ponad wszystkie ludy, ponad niebiosa sięga Jego chwała.
Kto jest jak nasz Pan Bóg, który mieszka w górze i w dół spogląda na niebo i na ziemię?
Podnosi z prochu nędzarza i dźwiga z gnoju ubogiego,
by go posadzić wśród książąt, wśród książąt swojego ludu.
Tej, co była niepłodna, każe mieszkać w domu, jako matce cieszącej się dziećmi.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Wyjdzie różdżka z pnia Jessego i wyrośnie kwiat z jego korzeni, i spocznie na nim Duch Pański. Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida i będzie panował na wieki. Chwal Jeruzalem Pana. Wysławiaj Twego Boga, Syjonie.
Umacnia bowiem zawory bram Twoich i błogosławi synom Twoim w Tobie.
Zapewnia pokój Twoim granicom i wyborną pszenicą Ciebie darzy.
Zsyła na ziemię swoje polecenia a szybko mknie Jego słowo.
On pruszy śniegiem jak wełną i szron jak popiół rozsypuje.
On grad rozrzuca jak okruchy chleba. Od jego mrozu ścinają się wody.
Posyła słowo i lód topnieje. Powieje wiatrem i rzeki płyną.
Oznajmił swoje słowo Jakubowi, Izraelowi ustawy swe i wyroki.
Nie uczynił tego dla innych narodów. Nie oznajmił im swoich wyroków.
Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida i będzie panował na wieki. Słowo przedwieczne, zrodzone przez Ojca przed wszelkim czasem, dzisiaj uniżyło samo siebie, dla nas się stając człowiekiem śmiertelnym. Chrystus Jezus, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem.
Lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi i stał się podobnym do ludzi.
A w tym, co zewnętrzne, uznany tylko za człowieka, uniżył samego siebie.
Gdy stał się posłusznym aż do śmierci, i to śmierci krzyżowej.
Dlatego też Bóg wywyższył go ponad wszystko I darował mu imię ponad wszelkie imię,
aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i podziemnych,
i aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu,
jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Słowo przedwieczne, zrodzone przez Ojca przed wszelkim czasem, dzisiaj uniżyło samo siebie, dla nas się stając człowiekiem śmiertelnym.
To wam oznajmiamy, co było od początku, cośmy usłyszeli o słowie życia, co ujrzeliśmy własnymi oczami, na co patrzyliśmy i czego dotykały nasze ręce, bo życie objawiło się. Myśmy je widzieli, o nim świadczymy i głosimy wam życie wieczne, które było w Ojcu, a nam zostało objawione.
Anioł Pański zwiastował Maryi i poczęła z Ducha Świętego.
Anioł Pański zwiastował Maryi i poczęła z Ducha Świętego.
Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus.
I poczęła z Ducha Świętego.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Anioł Pański zwiastował Maryi i poczęła z Ducha Świętego.
Duch Święty stąpi na ciebie, Maryjo, Najwyższego cię osłoni.
i moc
Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim.
Bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy.
Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia.
Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte.
Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją.
Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich.
Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych.
Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił.
Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie.
Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Duch Święty zstąpi na ciebie, Maryjo, i moc Najwyższego cię osłoni.
Przedwieczny Ojciec przez swego anioła zwiastował dzisiaj Maryi tajemnicę naszego zbawienia. Z ufnością zanieśmy do Niego nasze prośby.
Udziel nam hojnie Twojej łaski, Panie.
Ty wybrałeś Maryję Dziewicę, aby stała się matką Twego Syna. Zmiłuj się nad wszystkimi, którzy oczekują swojego odkupienia.
Udziel nam hojnie Twojej łaski, Panie.
Ty przez usta Gabriela zwiastowałeś Maryi pokój i radość. Obdarz cały świat zbawieniem i prawdziwym pokojem.
Udziel nam hojnie Twojej łaski, Panie.
Ty sprawiłeś, że za zgodą Twojej służebnicy, mocą Ducha Świętego, Twe Słowo zamieszkało między nami.
Przygotuj nasze serca, abyśmy tak przyjęli Chrystusa, jak przyjęła Go Maryja.
Udziel nam hojnie Twojej łaski, Panie.
Ty spoglądasz na pokornych i łaknących napełniasz dobrami. Podnieś przygnębionych, wspieraj ubogich, utwierdź konających.
Udziel nam hojnie Twojej łaski, Panie.
Boże, dla Ciebie nie ma nic niemożliwego. Ty sam czynisz cuda. Zbaw nas, gdy w dniu ostatecznym wskrzesisz umarłych.
Udziel nam hojnie Twojej łaski, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Boże, z Twojej woli w łonie Maryi Dziewicy odwieczne Słowo przyjęło ludzkie ciało. Spraw, abyśmy wyznając, że nasz Odkupiciel jest prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem, zasłużyli na udział w Jego boskiej naturze. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.